No tak, witam ponownie. Tym razem pieśń z Kubryku, Co się zdarzyło jeden raz. Całkiem wesoła piosenka. Coś się zdarzyło jeden raz, nie uwierzycie mi, gdym wdepnął sobie w piękny czas w newyorskim Chapman Street i ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą polki. Dziewuszka grzeczna vis-a-vis obrała kurs na wprost, tuż tuż na Baker mieszkam Street, więc się zabrałem z nią i ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą polki. Kielicha rzekła, znajdziesz tam przekąskę, to i sio. A musia nas witała w drzwiach, siostrzyczek cały rząd. Ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą. Do wierzchu nalewano szkło i pito aż po dno, aż zaczął kręcić się jak bąk mój globus w miejscu. O, i ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą polki. Przyjaciółeczkę wzrusza, bo ja przypominam jej braciszka, co w Szanghaju jest za nie wiadomo co. I ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą. Przejrzałem nagle oczy, trąc królową, Boże chroń. Ten goły facet w łóżku jest bez wątpliwości mną. I ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą polki. To w czym do portu szedłem, dość wytworną miało woń. Po mące rybner w hoj, jak ulał na Cape Horn. Ciągnij pomalutku aż do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą polki. Wszystko pomalutku ciągnie się do skutku, jak te New York Girls, co nie tańczą breakdance.